Witam. Dzisiaj pokażę Ci narzędzie, które pomoże Ci przeanalizować Twoich handlowców i zdecydować o ich planie rozwoju w 12 kluczowych kompetencjach skutecznego handlowca w XXI wieku. Teraz wydrukuj załącznik albo kliknij w link do arkusza 12 kompetencji handlowca. Teraz omówię z Tobą arkusz oceny handlowca, jego 12 kompetencji. Jak widzisz, tutaj mamy obszary. Pierwszy obszar to wysokość uzyskiwanych obrotów. Jak realizuje ten cel? To ma związek ze ścieżką sukcesu handlowca. Oceniasz go od 1 do 10. Następnie zastanawiasz się wobec tego, jaka powinna być pożądana zmiana w tym obszarze. Nie wiem, ile zaznaczysz, czy 7 to jest dla Ciebie wystarczający wynik, czy trenujesz mistrzów sprzedaży. Sam zdecyduj. Drugim obszarem jest jakość sprzedaży. Czy sprzedaje tym samym klientom, czy szuka nowych, jakie są rezultaty długoterminowe tej sprzedaży. Krótko mówiąc, jak on pracuje z nowymi klientami, jak on pracuje z klientami, którzy kupowali, a nie kupują już, lub kupują bardzo mało, a mają potencjał. To również wpisujesz pożądaną zmianę. Następnie mamy aktywność sprzedaży. Jak jego aktywność ma się do standardów w Twojej firmie? Standard firmy, czyli to jest ta ścieżka sukcesu handlowca. Jaka jest standard, ile jest spotkań, ile jest prób kontaktów, ile jest ofert, ile jest zamykania sprzedaży. Zmierz to i porównaj go. I będziesz wiedział, w których etapach musisz popracować z nim. Następnie są techniki sprzedaży. Jak sobie radzi z nowymi klientami, jak ze starymi, jak radzi sobie w 8 etapach profesjonalnej sprzedaży. Pamiętasz? Omawiałem to wideo na temat 8 etapów profesjonalnej sprzedaży. Przeanalizuj to i zobacz, w których momentach powinien się poprawić i zapisz to. Znajomość środowiska pracy, czy zna firmę, produkty, konkurencję. Czy on generalnie jest na bieżąco, czy on się interesuje, czy on rozwija swoją wiedzę na temat tego, co robi, bo to jest bardzo kluczowa informacja. Następnie samoorganizacja. Czy dobrze zarządza swoim czasem, planuje właściwie, zarządza swoim terenem, klientami. To jest tak naprawdę bardzo kluczowe. Bardzo wielu handlowców nie potrafi zarządzać swoim czasem, nie potrafią planować, nie potrafią się organizować. Jeżdżą z jednego końca miasta na drugi, z jednego końca Polski na drugi, przemierzając kilometry i nic z tego nie ma. Dlaczego tak się dzieje? Z jednej strony nie pracują z nowymi handlowcami, bo się obawiają z nimi pracować, mówiłem o tym wcześniej. Dwa, no tak jest łatwiej jeździć, ponieważ ci powiedzą, no tyle czasu spędzam w samochodzie, nie mogę odbywać więcej spotkań. To jest prosta wymówka. Następne uczestnictwo, czy współpracuje, czy się integruje z firmą i zespołem.
Widziałem takich handlowców, którzy mieli świetne wyniki, ale kompletnie nie chcieli się dzielić wiedzą, nic z siebie nie wydawali. Generalnie jeden sprzedawał dobrze, a pozostali bardzo słabo. I to w ogóle nie szło w dobrym kierunku. To jest ważny element. Następnym sprawozdania. Czy wywiązuje się z obowiązków regularnego przesyłania sprawozdań. To jest też kluczowy punkt, że ciągle handlowcy myślą, że te sprawozdania są dla ciebie. Kluczem jest, żeby zrozumieli, że sprawozdania są dla nich. Pytanie, co w nich jest, jaką informację wyciągają za 3, 6, za 12 miesięcy. Muszą to zrozumieć, jeśli nie, to ciągle będą ci tam pisali jakieś głupoty. Następnym obszarem jest koszty reprezentacyjne. Jak gospodaruje budżetem, czy go przekracza? No generalnie, tak jak powiedziałem, może handlowiec wyglądać na całkiem dobrze sprzedającego, ale koszty, które generuje z jego przejazdów, hoteli, obiadów z klientami nie są współmierne do efektów, które osiąga. To jest bardzo ważny element, żeby to przeanalizować. Stosunki z klientami. Czy klienci go lubią? Po prostu, czy klienci go lubią? Stosunki z pracownikami w firmie. Jakie ma relacje zespół z współpracownikami, z pracownikami innych działów? Jak wiemy, z moich doświadczeń widziałem już to wielokrotnie, zawsze są ogromne tarcia między działem handlowym a pozostałymi działami. Jest to jedna wielka wojna. Pytanie, jak się w tym ogarnia i jak to jest u Ciebie, ale ważne są to relacje ze współpracownikami. I ostatnim, cechy personalne. Jakie sprawia wrażenia, jak wygląda, mówi, czy ma pozytywne nastawienie. Krótko mówiąc, czy Ty wysłałbyś go do swojego najlepszego klienta? Odpowiedz mi. Bo jeśli nie, no to znaczy, że tutaj trzeba popracować. Teraz, gdy dokonałaś tej analizy, szczególnie patrząc na obszary do poprawy, możesz się zastanowić, czy chcesz zainwestować w tę osobę swój czas, wiedzę i pieniądze. Jeśli odpowiedź jest tak, chcę inwestować, to zastanów się, w jaki sposób możesz pomóc mu rozwinąć poszczególne obszary. Czy zrobisz to w strukturach firmy, czy wesprzesz się pomocą z zewnątrz. W ten sposób układasz plan rozwoju kompetencji swoich handlowców. Trenujesz zwycięską drużynę. Jeśli chcesz to omówić, skonsultować się ze mną, napisz do mnie lub zadzwoń. W następnym materiale pokażę Ci doskonałe techniki sprzedaży, które jeśli opanują je Twoi handlowcy, będą szybciej i skuteczniej przechodzić przez proces sprzedaży, prowadząc klienta do zamknięcia transakcji. Więc do zobaczenia w następnym wideo.